Policja w Radomiu odebrała informację, że za chwilę w odległym o 200 km Olkuszu wybuchnie blok. Natychmiast wszczęto alarm. Policja i straż pożarna weszły do wskazanego mieszkania i piwnicy.
W środku był odkręcony gaz ziemny z wszystkich możliwych kurków, były uszczelnione okna i drzwi, była także zamontowana konstrukcja, która miała spowodować wybuch.
Ewakuowano mieszkańców, a blok przeszukiwali pirotechnicy.
Mogliśmy wylecieć cali wszyscy w powietrze. No to podobno sekundy trwały, jak straż weszła.
W takiej sytuacji emocje brały górę.
Są dzieci z małymi, kobiety z małymi dziećmi. Od 6:15 na dworzu. Ani herbaty, ani ciepłego miejsca, kpiny.
Po 2 godzinach lokatorzy mogli wrócić do domu. Stało się też jasne, jak wielkie zagrożenie spowodował mężczyzna, który w swoim mieszkaniu i piwnicy przygotował wybuchową instalację.
Na parterze tego bloku miało dojść do wybuchu gazu, natomiast w piwnicy do pożaru.
Policja zatrzymała właściciela mieszkania, który przygotowywał wybuch, a sąsiedzi zastanawiają się, dlaczego szykował im szybką śmierć.
To się w nim gotowało od pewnego czasu. No i psychika chyba nie wytrzymała.
No, taki dziwny był. Się rozszedł z żoną, tak samo samotnie mieszkał, także.
Niefrasobliwy sąsiad będzie odpowiadać za sprowadzenie niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia wielu osób. Policja nie podaje więcej szczegółów na jego temat.
W tym momencie mogą mieszkańcy ewakuowani wracać do swoich mieszkań, z tym, że prośba jest taka, żeby nie używać odbiorników gazowych i elektrycznych.
Teraz.